Rok temu było głośno o problemach w rodzinie Zenka Martyniuka. Syna gwiazdora disco polo nie mógł porozumieć się ze swoją świeżo poślubioną żoną. Mówiono nawet o rozstaniu Daniela, 31 l. z Eweliną, 21 l. Czy plotki o rozwodzie okazały się prawdziwe? Dlaczego syn Zenka nie pojawił się na premierze filmu o sławnym ojcu? Czy rodzina znowu przechodzi kryzys? O synu Zenka Martyniuka zrobiło się głośno ponad rok temu. Przed Sylwestrem Daniel nie chciał wpuścić swojej ciężarnej żony do domu. Ewelina zadzwoniła po pomoc do teściowej. Danuta Martyniuk wezwała na miejsce policję. Zanim funkcjonariusze pojawili się na miejscu, Ewelinie udało się dostać do domu. Niestety w środku miało dojść do szamotaniny z mężem. Kiedy przyjechała policja, okazało się, że Daniel M. ma narkotyki. Badania wykazały, że Daniel M. miał przy sobie 3 gramy marihuany. Po prawie rocznym dochodzeniu syn gwiazdora disco polo Zenka Martyniuka został oskarżony o posiadanie narkotyków. Oskarżonemu grożą nawet 3 lata więzienia. Film Zenek. W walentynki do kin wszedł film Zenek, który opowiada o losach Zenona Martyniuka. Za jego reżyserię odpowiada Jan Hryniak, zięć Krzysztofa Kieślowskiego. Do roli króla disco polo wybrano dwóch aktorów. Jakub Zając wcieli się w Zenka Martyniuka z czasów młodości, natomiast dorosłego gwiazdora zagra Krzysztof Czeczot. W filmie nie zabraknie też bliskich członków rodziny Zenka. W roli jego żony, Danusi, wystąpi Klara Bielawka, a syna zagra dwóch aktorów. Pięcioletniego Daniela Martyniuka zagra Oliwier Seliga, zaś Olaf Marchwicki, aktor dziecięcy znany m.in. z Korony Królów i Plebanii, wcieli się w nastoletniego już syna Martyniuków. Syna zabrakło na premierze filmu. Tydzień temu w Warszawie odbyła się premiera filmu Zenek. Gwiazdorowi disco polo na czerwonym dywanie towarzyszyła ukochana żona, Danuta. Dlaczego podczas tego wyjątkowego wieczoru zabrakło syna Zenka, Daniela? Czy rodzina Martyniuków znowu przechodzi kryzys? Tak, to mój ważny dzień. Syn nie pojawił się na premierze, bo ma co robić. Teraz spełnia się w roli ojca i męża i to nas najbardziej z żoną cieszy, wyznał Zenek Martyniuk w rozmowie z tygodnikiem Na Żywo. Zostali w domu, nie mają niani, dodała Danuta.
12 lutego wnuczka Zenka Martyniuka skończyła roczek. Z tej okazji Daniel i Ewelina przygotowywali wielką imprezę dla córeczki Laury. Jak podał